Witam, witam. Śliczna pogoda jest. Ja sobie dzisiaj pójdę na rowerek pojeździć. Ptaszki śpiewają, ciepło, super. Ubiorę tylko sweterek, na rower wyjdę. U mnie w garażu coraz więcej czołgów się narobiło ostatnio. Trochę w sumie żałuję, że sprzedałem tego T25AT. Ale nie chcę się grać niszczycielami bez obrotowej wieżyczki, jeśli są takie fajne te. Na razie piąty tier mam. Ostatnio sobie KW3 kupiłem, tylko mnie nie stać jeszcze, żeby działo założyć. 107 mm. A sobie je założę, jak tylko zarobię na lufkę. Bo już gąski zbadałem i sobie założę to działko i przynajmniej będzie coś się działo, bo tak tym działem 185 mm to tutaj nic nikomu nie robię. Prawie. Nie wiem, jakim cudem jednego fraga zdobyłem. Ludzie! Kręcę filmik i się rozjeździli tymi motorynkami. Jak nic nie jeździło, motorynki żadnej nie jeździły, kurde, koło mojego domu, to kurde, teraz jak kręcę filmik, to się rozjeździły motorynki. I wszystko słychać. Dobra, a tutaj obiecałem bitwę T49. I tak na spontana sobie zagram przed rowerkiem. Właśnie jak pójdę sobie na rowerek, to sobie konwertowanie włączę, a więc mam nadzieję, że rzuci uczciwie. O! Rzuciło bardzo uczciwie. I tak powinno być. Ja się cieszę. Tylko to jest szybki czołg i ja nie wiem się za bardzo, jak się zachować tym czołgiem. Na tej mapie to ja nie wiem, czy wbijać na miasto, czy na wzgórze sobie. Ale ja sobie na miasto wlecę szybko. Bo to 60 na godzinę jeździ. Caps Lock 0 już sobie włączyłem w tej chwili. I zobaczymy, jak pójdzie. Ja się od razu obrócę i po drodze sobie pojadę. Wbiję na miasteczko. Tak jak kiedyś
Tak trzymać, panowie. Postoimy tak jeszcze tylko kilka lat i się od nas odszczepią.
Hellcatem sobie na filmiku na beta teście pojechałem, nie? Tylko tamto, kurczę, mi coś strasznie ścięło i w ogóle nie poszło za dobrze. Bo też rzuciło na wysokie czołgi, a teraz rzuciło bardzo fajnie. Ja sobie tak samo pojadę tutaj. I jak coś się może wykryje, czy coś, to... Ja mam genialne maskowanie na tym czołgu. Na wszystkich członkach załogi mam maskowanie na 99%. Czy tam ukrywanie. I jeszcze dodatkowo mam siatkę maskującą. Właśnie to jest wada tego czołgu, że on wolno gąsienica się obraca. Jeździ jak T50, ale nie obraca się jak T50. No i niestety muli trochę. Dobra, już coś tu pierwszego przyjechało.
I co ja tak mam celowanie, kurde, rozjechane na fulla. Miałem celowanie, właśnie mnie to wkurza, że zapamiętuje mi celownik, kurde, z poprzedniej bitwy, a ja miałem nacelowane na fulla. Dobra, już ja się tutaj będę czaił. Nie będę się wychylał za bardzo. Bo jak mnie coś strzeli, to ja dostanę po garbach, ale ja też uszkadzam, nie? Dobra, wychyl się, wychyl się. Jest.
Świetnie.
Dobrze.
Przecież to jakaś banda mięczaków jest.
Dobrze. On mi też robi dużo.
Przestań, nie panikuj. Musimy sobie znaleźć jakąś metę.
Ale ja go zniszczę.
Hello! Ręce precz od naszego popcornu, małpia mordo!
Jest. Zaliczony. Tylko że mnie tu widzą te działka samobieżne, ja nie mogę. O, mordę, jeszcze to do mnie strzela. A to mnie uszkadza, to gówno trzeciotierowe. No! Mordę jeża. Miałem w niego strzelać i uciekł.
Szeregowy?
Oj ja!
Zróbcie mi jakiegoś drinka, tylko tak z miłością. Muszę się odprężyć.
Gdzie ten T14 był? Że go nie widziałem. Ale lipa. Ja nie mogę, a mogło być dobrze. Fajnie rzuciło, kurde, a ja zmaściłem. Bo w ogóle ja tym czołgiem nie za bardzo grałem dużo. Znaczy grałem troszkę, ale zwykle rzucało na jakieś masakra 9, 8 tiery. 7 często, bardzo często na 7 tiery rzuca. A zresztą właśnie nie wiem czemu to jest taki czołg, który uszkadza każdy, który chce. Trzecie tiery uszkadzają te 49, to jest papierowe, kurde, taki pancerz ma, kurde, z kartonu. I przebijają go trzecie tiery, a rzuca go często na siódme tiery. I to właśnie jest dobrze. Teraz sobie popatrzymy, ile będzie doświadczenia. Już sobie popatrzymy do końca bitwy już. Bardzo długa bitwa będzie jeszcze. Nudna. To nie wiem, czy czekać. Nie mam nikogo, żeby mi podpowiedział, czy mam czekać, czy nie mam czekać, ale nie będę czekał. Wyjdę z garażu. I zatrzymam kręcenie na razie filmiku. I jak wróci czołg, to zobaczymy, ile lipnego doświadczenia dostanie, a w ogóle czy zwycięstwo będzie, czy porażka. Dobra, jestem. U mnie ruch jak na wsi. Czyli jeżdżą traktory, jeżdżą motorynki, inne wiejskie pojazdy. <sighs> Tak, bo mieszkam na wsi. Co tu było? 942. To zwycięstwo podwójne, no to tak.
No ale kredytów zarobiłem. Bo naprawa jest tania na T49, a jednak jeden czołg zniszczyłem cały, nie? Dobrze, ja sobie tutaj przy okazji wymienię doświadczenie, bo to jest czołg, na którym sobie robię wolne, bo no warto zwrócić uwagę, że nie warto robić załogi, która i tak nie zrobi się do 100%, bo ten czołg już jest elitarny. Jak będą kredyty, to sobie kupię Hellcata. A jak będę Hellcata kupił, jak kupię Hellcata, znaczy się, to załoga będzie z tego czołgu, ale idzie na 100% za złoto. Więc no, nie ma sensu, ja sobie wolne robię. I tutaj na KW3 może będzie to wolne później wykorzystane do wieżyczki. Chociaż nie wiem, czy warto KW3 w ogóle robić, ale chcę sobie zobaczyć, jak jeszcze się KW3 gra, bo nigdy go nie miałem. I z tym działkiem 122 mm sobie może jeszcze zaszaleję, może nawet jeszcze dzisiaj. Dobrze. No, ja sobie przy okazji kółka napompowałem w rowerze. Na rowerze już nie jeździłem 2 albo 3 lata. Prawie w ogóle. Więc przydałoby się go też umyć, bo trochę pająki go zalazły. I w ogóle. Kora szczeka, no jak zwykle. Auto przejechało, to kora musi szczekać. Albo ktoś idzie koło ulicy, to kora musi szczekać. No. A ja okno otwarte se wietrzę. I mam wszystkie odgłosy ze wsi. No. Czekaj, kurczę, nie podoba mi się ten kurde T49. Szybko strzela, fajnie, szybko jeździ, ale pancerz, ile on ma pancerza? No przecież to kurde śmieszne, 21, to go przebija przeszywkę co chce. Nawet kurde T1 Cunningham go sobie przestrzeliwuje, przecież on ma przeszywkę ile? Tym działem? No. 39 ma penetrację, to kurde ten nawet T1 Cunningham mnie może przebić, bo kurde ja mam pancerz 21. Śmieszne kurde, a wieżyczkę jaką mam? Nawet wieżyczkę mi przebije T1 Cunningham. To mnie przebija wszystko od pierwszego tiera do 10. Co chce, kurczę. A taki KW z najgorszym działem chyba mnie na hita bierze. Albo może nie wiem. Papierowe gówienko. Jeszcze ciekawe, jaki ten Hellcat będzie miał pancerz. On tu pisze w ogóle? Tak, tak trzeba zobaczyć. No też nie za dobrze. Jeszcze gorszy.
Papierowe czołgi bardzo. A jaki będzie T50 łamane na 2? No już przynajmniej coś kurczę się nie wszystko się przebije przez ten. A T28 prototyp? No już przynajmniej kurde ma z przodu twardą osłonę. A T30 to wiadomo, to już nie jest niszczyciel, tylko to był ten ostatni czołg. Słaby ma pancerz. Właśnie szkoda, kurde, może jeszcze jak się dorobię kasy, to sobie wezmę i kupię T25 AT, bo mam dużo doświadczenia na nim, 66. I będę sobie nim troszkę grał i może wezmę tego T28 zrobię i będę szedł w kierunku T95 jednak. Bo zwróciłem uwagę, że T95 ma pancerz ogromny, a T30 to jest papierowy niszczyciel. Tylko z dużym, z mocnym działem. No. Ale sprzedałem, no cóż. Błędy są, w życiu się robi. Ludzie się uczą na błędach. A przynajmniej szybciej sobie kupiłem tutaj tego Tigera, tam Pantera, kurde, później się sprzedała, tak, tak bez sensu trochę. Panterą nie chciało mi się grać. Za dużo tego. No. Tigerek jest wymaksowany, jakby nie zauważyć. Trochę doświadczenia wbite do Tigera 2, ale malutko. No. I tak. Dobra, żeby nie przedłużać, żeby filmik się w ogóle w Format Factory zrobił, żebym nie musiał go robić Windows Movie Maker, to już będę suru kończył. Pokręcę sobie trochę jak Faja BB. Ja tak nie umiem, nie. Po co to tak kręcić w garażu? Dobra, cześć.